Siemaneczko, z tej strony Czarna Owca i to jest kolejny odcinek z naszej serii Minecraft Bossy. Dokładnie chyba szósty? Sprawdzę. G M 1. Kurde. T slash G A M E M O D A 0. No, dobra. Idziemy zabić nagę. Ej, a jak to wejdziemy? Czekajcie, skoczymy sobie tutaj. No, <laughs> wykopiemy schodki takie z piasku i ziemi. Z piachu i ziemi, o. Tak się będzie nazywał ten odcinek, z piachu i ziemi. Stachu! Świętej pamięci Staszko. No ci, co oglądali odcinek poprzedni, wiedzą, o co chodzi z tym Stachem. <clears throat> Płytka. Dobra. Raz, dwa, trzy, trzy, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Nie, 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 kobold, nie! No i dzięki, koboldy, przez was się zrespiła. Masz z diamentowym mieczykiem i się ciesz. Zaszczyciłam się mną, moją piękną osobowością i skromnością przede wszystkim. No i moim talentem. Dobra, parkour. No, jutro z Nixie robimy super starcie. Super starcie youtuberów robimy z Nixie. Bo ona powiedziała, że jest ode mnie lepsza w parkurach. Wyobrażacie sobie to? No po prostu śmieszne, co nie? No dobra, ale niech se się cieszy na razie, na tą chwilę, żeby się cieszyła, że jest ode mnie lepsza. Tam jest. Dobra, jeszcze takie jakieś takie schodki. O, o. Dobra, idziemy ją zabić. Tego.
Staramy się nie robić hałasu. Widzi nas, widzi nas! Dobra, coś się dzieje, coś się dzieje, coś ucięliśmy. O, coś tam zadaliśmy jej ciosy. A! Patrz ona! A! Dobra, gonimy jej ogon, gonimy jej ogon. O! Bolesna jesteś. Pamiętam sobie, jak grałam na tej samej paczce, tylko że weszłam sobie do tego, zrobiłam sobie... Nie, nie robiłam żadnego... No, zrobiłam sobie... Nie. No, byłam na normalnym świecie, no i zrobiłam sobie parę tych domków z The Lord of King. Nie, The Lord of King. Tak, The Lord of the Ring. Takim akcentem pięknym, o. No. No, nie jest tak ciężko, jak myślałam. Dobra, uciekamy szybko. Muszę coś zjeść. Gdzie moje jedzenie? Nie. Nie, nie żyjesz. Połowę życia ci zabraliśmy. No, to będzie krótki odcinek. Tego bossa zabijemy w jednym. Jak widzicie, nie jest to tak ciężkie. Znaczy chyba, że też w jednym zabiliśmy, tylko że, no wiecie, pamiętacie chyba ten fake. Dobra, dobra. Sorry, sorry, Naga, że cię obraziłam. Idę na chwilkę tylko zjeść złote jabłuszko, mogę? Jabłka to zdrowie. Nie uważasz? Mogę ci dać jedno, jeżeli chcesz, jeżeli mnie zostawisz. <clears throat> Chcesz? Tylko mi nic nie rób, nigdy mi. Chcę cię zabić bez śmierci. Bez śmierci! O matko. Nie, nie uciekniesz mi. Bo jam jest owca. Jam jest czarna owca ze szlacheckiego rodu owiec. Jakiś wąż. Niby jakiś wąż ma mnie zabić, tak. Jakaś naga, nagi wąż z diamentową zbroją szlacheckiego rodu wykuto prosto z kopalni dla diamentów Skajów.
Ta, na pewno. Jakby co, to Skajowie i Lowemisie. Czekajcie, jak ma na nazwisko ten Lowemisia? No i jesteśmy kuzynkami, jakby co. Ja jestem najlepsza, bo wiecie, ja byłam pierwsza na świecie, jeżeli nie wiecie. Ale to kiedy indziej wam opowiem te szlachetne opowieści, jak powstał Minecraft i w ogóle jak powstał nasz ród. Czekajcie, tylko zjem, zjem, zjem. Ukryję się, ukryję. Na pewno nie zniszczy. O. Pokonam cię, pokonam. Pokonam cię, pokonam. Już nie żyjesz, już masz trzy, już masz trzy. Klocki małe, klocki małe. Pokonam cię. Jest! No i co? No malutkie, no to. O, mamy trofeum i Naga Scale. Co to robi? Ups. 7 minut. Dobra, ja wyłączyłam. Dobra, sekundę jeszcze. Naga Scale. Dobra. Ochrona 3. Poczekajcie. Weźmiemy to. Naga Scale Tunic. Dobra. Weźmiemy na Game Moda. Game Mode 1. Dobrze pamiętałam. Dobra. Tu, a nie, to nie to. Czekajcie, gdzie? A gdzie to jest? O, to jest. A dobra, długo będziemy szukać. No i co? Warto było? Czemu nie ma... A dobra, sprawdzimy, jakie to dobre jest. Bo jeżeli taki 6 mi dają... Dobra. Game mode 0. No gorsza od diamentowej. Gorsza. Zdecydowanie gorsza. Znaczy nie zdecydowanie. Chociaż jakbyśmy mieli całe. A nie, to tylko to. Głupie jakieś. Dobra, położymy trofeum, ubierzemy się normalnie. W jednym odcinku jesteśmy najlepsi. We are the champions. And Naga Is loser because we are champions. Dobra. Na tę. Na czemu nie wydawałem głosów? Dobra. Tu była Bea, była naga. Tak, o, zielony akurat. Dobra, tam dałam ten, tu był Twilight Lich, ale wiecie, no. Nie, potworki. Nie, ja nie będę z normalnymi potworkami się biła, ale mi zimno w stopę. Kurde, jak mnie boli stopa. Kurde, i chyba zaraz umrę. Dobra, czemu wychodziliśmy tędy, skoro tam jest otwarte wyjście? Dobra, w tym odcinku na tyle. I komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i do następnego razu. Aha, i jakby co? Szykuje się nowa seria, wiecie? Nowa seria. Oczywiście tych nie będę nic z nimi robiła, tylko po prostu szykuje się. Nie wiem, kiedy będzie, bo to nie jest pewne, ale szykuje się nowa seria. Seria super paczka, bo zrobiłam super paczkę, przyszłam samą siebie. Po prostu ekstra paczkę. No to piszcie w komentarzach i piszcie w komentarzach, czy chcecie tą paczkę, nową serię. No to pa, pa. Więc 10 minut, ale 5, nie, 7 minut zabiliśmy Twilight NAGĘ. No to widzieliście, bez żadnych haków i w ogóle. No jakby co to tutaj widzicie, normalne złote jabłko. No to na razie. Pa, pa.